Cześć, nazywam się Natalia Tatarczuk i jestem z kadry szkoleniowej Kar-Group. Odporność psychiczna. Odporność psychiczna wcale nie oznacza braku stresu, zmęczenia, trudnych emocji. Ona oznacza zdolność do radzenia sobie z nimi i powrotu takiej wewnętrznej regeneracji. Właśnie wtedy, kiedy jest ciężko, jak ja umiem przejść przez te trudności? Jak szybko ja potrafię nakierować siebie, swój zespół na działanie i nie stracić tej jakości współpracy. I w dzisiejszym środowisku pracy odporność rzadko jest cechą konkretnie pojedynczej osoby, ale często całego zespołu. To jak reagujemy, gdy jest trudno? To właśnie decyduje o skuteczności i stabilizacji. Zespoły bardzo często tracą swoją skuteczność, kiedy udają, że wszystko jest ok, w momencie, gdy oczywiście nie jest. Zamiatanie jakichś problemów pod dywan, trudnych emocji. I to właśnie będzie powodować wewnętrzną frustrację, która oczywiście wyjdzie z czasem. Konflikty w zespole, spadek zaangażowania. To nieuniknione. I w odpornych zespołach można bez żadnego problemu, bez żadnego stresu powiedzieć, kiedy coś mi nie pasuje, kiedy coś jest trudne. Ktoś się nie boi jakiejś etykiety, oceny, bo wie, że może być sobą, że nie zostanie skrytykowany. Temat będzie przeanalizowany, przegadany po to, żeby znaleźć odpowiednie rozwiązanie. Wszyscy jesteśmy całością, wszyscy sobie pomagamy. Gdy trudności są nazywane, ludzie przestają tracić energię na takie udawanie, że wszystko jest okej, bo to tylko pogarsza sytuację. Zespoły, które są odporne, szybciej skupiają się na konkretnych rozwiązaniach. Nie ukrywają problemów, nazywają rzeczy po imieniu, kawa na ławę. I taka otwartość wzmacnia zaufanie całego zespołu, ale też zmniejsza poczucie osamotnienia. Więc daje z tyłu głowy tą potrzebę bezpieczeństwa, przynależności, otwartości, która jest tak potrzebna, gdy współpracujemy z innymi osobami. Odporność nie oznacza, że każdy radzi sobie sam. Prawdziwie odporny zespół będzie widział, że ktoś jest przeciążony, będzie gotowy pomóc, zareagować wtedy, kiedy rzeczywiście coś stanie się głębszym problemem, jakimś kryzysem, a więc uważność, elastyczność podejściu do podziału pewnych zadań. Czasami wystarczy proste zdanie: daj znać, jeśli mogę ci pomóc. I to już pomaga obniżyć napięcie, przywrócić to poczucie bezpieczeństwa w drugim człowieku, że nie musi się martwić, wyrobi się, bo jest ktoś, kto wyciąga do niego tą pomocną dłoń. Tylko że takie wsparcie działa skutecznie, kiedy jest rozłożone w czasie, a nie jest jakąś jednorazową interwencją na już. To będzie budowało przekonanie, że zespół faktycznie jest podporą, faktycznie jest siłą, kiedy jedna osoba nie daje rady, gdy jest przeciążona, reszta zespołu jest gotowa pomagać. Razem się wspieramy, razem płyniemy na tym statku. Najważniejsze, byle była współpraca. Tak się buduje odporność. Jak się jeszcze buduje? Poprzez odpowiedni język. Nie szukanie winnych, obarczanie odpowiedzialności to przez ciebie, dawanie jakichś etykiet, skupianie się na faktach, na rozwiązaniach pomaga szybciej przywrócić równowagę w zespole. Zamiast pytanie, kto zawinił, co możemy z tym zrobić, jak działamy, to całkowicie zmienia dynamikę rozmowy. Ma zupełnie inną narrację. To właśnie w stresie widać, czy zespół działa razem, czy osobno. Czy trudno się porozumieć? Czy to jest po prostu grupa zindywidualizowanych osób, każdy sobie. Stres nie tworzy problemów, on je ujawnia. Nie da się też zbudować odporności zespołu bez dbania o energię. Jeżeli zespół jest przeciążony, jeżeli ma naprawdę dużo pracy, za dużo, brakuje przestrzeni na przerwy, będzie przeciążony, sfrustrowany, łatwiej o konflikty, o błędne decyzje, łatwiej się wypalić, co oczywiście odbija się na skuteczności jakości pracy, a tego chcielibyśmy uniknąć. Dlatego odporne zespoły rozumieją, że przerwy, odpoczynek, jasne granice są elementem odpowiedzialnej pracy, nie oznaką słabości. Umiejętność powiedzenia potrzebuję chwili przerwy chroni relacje, chroni tuż przed tym, zanim pojawia się frustracja, która wynika oczywiście z przemęczenia, zbyt dużej ilości obowiązków i nieumiejętności zarządzania sobą w taki sposób, aby zapewnić moment na odpoczynek, na tą regenerację. Jasne granice sprawiają, że napięcie nie przeradza się w jakieś wewnętrzne konflikty interpersonalne. Pomagają wtedy budować elastyczność działania, ale też lepszą atmosferę w pracy. A jak wiemy, kiedy mamy dobrą atmosferę, kiedy się wzajemnie lubimy, łatwiej się pracuje, łatwiej się komunikuje. Łatwiej jest mówić o tym, kiedy jest nam ciężko. Ale to jest trzon skutecznej pracy.
Bardzo ważną rzeczą jest to, jak reaguje lider, bo to jego postawa nierzadko decyduje o tym, czy zespół buduje w sobie odporność, czy wręcz przeciwnie, osłabia ją. Spokojne podejście do napięć, autentyczność, dostępność to jest częściej ważniejsze niż jakieś gotowe odpowiedzi. Postawa, sama reakcja. Gdy lider mówi, że można jednocześnie mówić o pewnych trudnościach i jednocześnie szukać pewnych rozwiązań, zespół czuje się bezpieczniej. Sama taka świadomość, że nie zostaniemy sami z naszym problemem, już obniża poziom stresu i już wzmacnia zaangażowanie, które jest tak potrzebne. Odporność zespołu wcale nie polega na byciu twardym za wszelką cenę, ale na uważności, nadawaniu sobie przestrzeni do regeneracji, wsparcie. Odporne zespoły nie unikają presji, ale wspólnie zmierzają w jednym kierunku, potrafią przez nią przejść. To w trudnych momentach buduje się prawdziwa jakość i trwałość współpracy. Pamiętaj, odporność zespołu jest efektem codziennych, małych działań, nie jednego przełomowego wydarzenia. To jest praca każdego dnia, ale warto, żeby czuć się lepiej i być zadowolonym ze swojej pracy.